Czasem życie w bloku czy na osiedlu może przypominać machą dżunglę. Hałaśliwi sąsiedzi, spory o miejsca parkingowe czy wieczne awantury o remonty. Wszystko to potrafi wyprowadzić z równowagi. Bywa, że w takich sytuacjach czujemy się jak prawdziwy Janusz, próbując wszystkiego naraz i tylko pogarszając sytuację. Ale senior nie musi wchodzić w konflikt na ślepo. Może działać sprytnie i spokojnie, dbając o własne bezpieczeństwo i komfort życia.
Janusz to młodzieżowe określenie osoby, która uważa się za eksperta i lubi pouczać innych, ale w rzeczywistości nie ma większego pojęcia o danym temacie.
Jak sobie radzić? Zacznij od rozmowy. Czasem spokojne "proszę, moglibyście ściszyć muzykę?" działa lepiej niż krzyk i emocje. Dokumentuj sytuację. Notuj daty, godziny, rób zdjęcia lub krótkie nagrania. Oczywiście legalnie, bez naruszania prywatności. Korzystaj z formalnych rozwiązań. Zgłoś problem do wspólnoty mieszkaniowej, zarządu budynku albo w poważniejszych sytuacjach nawet na policję. Pamiętaj o mediacjach. Czasem obecność neutralnej osoby trzeciej może rozwiązać konflikt bez stresu i niepotrzebnych nerwów.